Witam Cię bardzo serdecznie na naszym e, planie filmowym.
Dzień dobry. Jak zawsze chciałem być w Hollywoodzie. <laughs>
Przewodnik w mieście to rzecz bardzo oczywista, ale na dachu chyba tak nie bardzo, nie?
Ale kiedyś czytałem, teraz roku, więc mało przewodnicka gazeta, ale czytałem kiedyś wywiad z Piotrem Roguckim, który stwierdził, że powinien być taki turystyczny szlak dachami łódzkimi po prostu. To jest, byłoby bardzo ciekawe.
No to by było ciekawe, którędy byś to poprowadził?
Ja chyba zacząłbym filmowo po prostu. Zacząłbym od okolic ulicy Traugutta i nawiązując do filmu Ucieczka z kina Wolność, a potem już dokąd nogi poniosą, w lewo lub w prawo, czy za dużo nie mamy wyboru, bo albo w lewo, albo, a czy w zasadzie tylko w prawo można stamtąd iść. Więc w każdym razie tak, tam bym zaczął, a potem dokładnie od razu, po prostu od razu, którymi, którymi dachami można byłoby pochodzić, tak.
Mapa Ci się już w głowie otworzyła, tak czuję. Mhm. Powiedz mi, czy ty liczysz kilometry, które przechodzisz z turystami, czy po prostu to jest taki wolny spływ już?
Wolny spływ. To znaczy, ja wiem, że są teraz jeszcze pomagające takie aplikacje, które idealnie sumują i to można tak się potem fajnie ponacierać, ile się dzisiaj kilometrów zrobiło, ale ja nigdy nie pamiętam, żeby włączyć lub wyłączyć aplikację, więc to by nie zadziałało. Nie, nie liczę kilometrów, na pewno nie liczę kilometrów.
Po prostu idziesz.
Tak, to jest takie z wnętrza wypływające.
No to w takim razie y, spróbuj chociaż powiedzieć mi, czy pamiętasz jakieś wydarzenia z turystami, grupy, które cię jakoś zaskoczyły, czy może absolutnie tym nie żyjesz, tylko już czekasz na następną, jak to jest w twoim przypadku?
Nie, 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 to nigdy nie jest tak, że się czeka zaraz od razu na następną, nawet jeżeli jest ta następna, bo najważniejsze chyba jest w pracy każdej, ale przewodnika zwłaszcza jak się jest z klientem, tak mówiąc nieładnie, klientem, ale z turystą, ale klient w sumie, to żeby być tu i teraz.
No ale klient, no.
W związku z tym najważniejszy jest ten odbiorca tej opowieści o Łodzi, który jest tutaj przede mną, który teraz sobie mnie tam będzie słuchać i wydaje mi się, że to jest takie najważniejsze. Natomiast yy, czy są takie historie związane właśnie, które tam bardziej tkwi w pamięci, to właśnie a propos tych kilometrów, to zawsze jest niesamowite, jak uczymy się, my przewodnicy, ja na pewno, yy, od ludzi, że właśnie te kilometry, które my robimy, nam się wydają dystanse bardzo bliskie. To nie są takie, kompletnie nie.
A dla turysty to już jest, tak, tak, to już jest kawałek drogi.
To jest, to jest, to nawet, nawet przejście przez Księży Młyn wydawałoby się, no przecież co to jest, przejść z ulicy Tymienieckiego, Przędzalnianej pod Pałac Scheiblera. No przecież to jest rzut beretem. Dla wielu ludzi to jest no, godzinny spacer, faktycznie to jest długa, długi dystans, a już nie mówiąc o Piotrkowskiej. I to jest często takie troszkę mm, szarpanie się, w cudzysłowie oczywiście, ponieważ z jednej strony turysta chce zobaczyć Piotrkowską i my wiemy jako łodzianie, że Piotrkowska jest różna na różnych długościach, bardzo, bardzo zróżnicowana, jeśli chodzi o architekturę, o szerokość, no można byłoby snuć całą opowieść, No więc nie możemy pokazać tylko małego wycinka, ale z drugiej strony ile jeszcze będziemy chodzili, prawda?
No, parę kilometrów do przejścia i w takie upały to jednak, y, może to być wysiłek dla niektórych.
Tak. To jest bardzo duży wysiłek i często okazuje się, to jest coś, co rozwala system, że tak powiem, że przyjeżdżają grupy i mówią, nie, nie, my jesteśmy, my lubimy chodzić, jesteśmy dziarskimi, dziarskimi seniorami, lubimy wszędzie chodzić. No i potem okazuje się, że Piotrkowska jest tą największą przeszkodą i wtedy okazuje się, że ktoś miał operację biodra, nie może za dużo chodzić, a więc no to są właśnie takie, albo nikt nie spodziewa się, jak bardzo wyjątkowe są te kilometry w tej Łodzi, po prostu.
A. E, Zanim przejdziemy do samej Łodzi, do tego, co cię w tym mieście fascynuje, to powiedz mi, jak z siebie wykrzesać tę taką świeżość, e, jak oprowadzasz te grupy już kilka lat, to jak zrobić, żebyś za każdym razem miał w sobie tę pasję? Czy to jest tak, że to miasto aż tak bardzo kochasz, że to samo przychodzi, czy jednak no, każdemu się zdarza gorszy dzień? Wstajesz i myślisz, o nie, znowu będą chodzić, marudzić.
Ja tak myślę codziennie. <laughs> Ja jak tu przyjechałem, to mówię, o Boże, nie. Ja codziennie tak myślę. Nie, jest na szczęście bardzo dobrze zaopatrzony jest ryneczek na Dolnej, tam jest taki optymizm dla przewodnika. <laughs> Za trzy złote po prostu można kupić. Nie, sądzę, że yy, jak w przypadku każdej osoby, jeżeli masz jakąś pasję, no to to cię napędza po prostu, to ci daje powera.
No tak mówią, że jeżeli robisz na co dzień to, co lubisz, to nie chodzisz do pracy, po prostu cieszysz się tym.
No, a zawsze dodatkowym y, takim napędzaczem, oprócz tego, że lubisz, to kiedy nawet masz ten dzień, o którym wspominałaś, tak trochę, że wątpisz, to wtedy pojawiają się takie mennice w oczach i o, a za tym idzie dobry geld na przykład, nie?
No to dobrze, to dobrze, że masz tę pasję.
Na przykład. Więc, ale prawda jest taka, że wydaje mi się, że to samo jakby zapytać, nie wiem, Paula McCartneya, czy jeszcze mu się nie znudziło występować, ale no to jest kwestia, z jednej strony to jest to, co ty robisz po prostu, to jest, to jest to, co ty robisz, na zasadzie pasja, tak, hobby, jasne, ale widzisz też często odzew tej drugiej strony i gdybym, tak mi się wydaje, że gdybym poszedł na jakiś spacer, który miałbym poprowadzić i byłaby głucha ściana, pozdrawiam wszystkich nastolatków chodzących na szkolne wycieczki.
<laughs> No właśnie, chciałam, chciałam cię o to teraz zapytać, bo to jest dla mnie, e, bardzo ciekawe zjawisko, jak ja obserwuję, ale dokończ.
<laughs> W każdym razie, no to jeżeli byłaby taka ściana raz, drugi, no to faktycznie wtedy wątpisz, możesz zwątpić przynajmniej, czy jest jeszcze sens, czy to, czy to masz, nie? Natomiast nie, ja sądzę, że kwestia jest tego, jeżeli to sprawia przyjemność i robisz z siebie klauna, no to
Ja obserwuję właśnie czasami, jak, e, przewodnicy nasi łódzcy starają się młodzież zainspirować, zainteresować, a oni stoją.
zainteresować.
Na szczęście rzadko mają telefony w ręku, co już jest sukcesem, ale widzę właściwie, że ciężko ich jakoś tak, em, wciągnąć w tę opowieść o Łodzi.
Mhm.
Być może to wynika z tego, że oni są faktycznie trochę przebodźcowani, a być może z tego, że niektóre te wycieczki to są po prostu szkolne wycieczki i nie zawsze to jest coś, na co czekali, nie?
Znaczy to jest jedna rzecz, nie oszukujmy się, bo oczywiście mogę teraz, yy, każdy z nas, każdy z nas przewodników mógłby w tym momencie powiedzieć coś takiego, że stoisz do, przed twarzą do odbiorcy i odbiorca po prostu, wiesz, jak wioska przeklętych, nie? Na zasadzie zero emocji.
<laughs> Słucha.
I tak, i nawet, nawet nie wiesz tam ktokolwiek jest w środku po prostu, bo to jest takie zero emocji, ani, ale właśnie nie wiesz nawet po prostu, bo to może wiesz, takie off wewnętrzne i <laughs> ktoś deaktywował z pilota, ale po prostu, znaczy nie no, ja robię swoje, natomiast no, to można sobie narzekać, ale jak sobie przypomnimy nasze wycieczki, obojętnie czy to były wycieczki, które niektórzy mieli w latach, jak byli młodymi, w latach sześćdziesiątych, czy osiemdziesiątych, czy dziewięćdziesiątych, nieważne kiedy.
No ale słucha. No. I co wtedy robisz?
Każda szkolna wycieczka, tak jak powiedziałaś, to jest szkolna wycieczka, po prostu ona z nadania jest obowiązkowa i każdy na wycieczce przede wszystkim liczy na to, żeby mieć czas wolny w końcu. No to jeżeli przypomnimy sobie takiego, taką małą Dagmarę, takiego małego Krzysia w środku sprzed wielu tam szkolnych lat, powiedzmy, no to wtedy faktycznie wiemy,
Ja tam się cieszyłam na takie wycieczki, bo była integra- <laughs> to prawda, była integracja.
ale chyba na czas wolny bardziej, co? <laughs> No właśnie, no więc tak, oczywiście, że tak, więc szkolne wycieczki są super, ale nie ten koleś, który w tym momencie mówi po prostu. I to jest, ide- ale to jest idealne, bo to jest wyzwanie, wiesz co, to jest fajne, bo przynajmniej ja sobie tak myślę, przewodnik w tym momencie konsoliduje grupę, bo on jest wspólnym wrogiem <laughs> na całej tej grupy i oni wtedy się nie kłócą ze sobą, <laughs> prawda?
Ale wyzwanie, wyzwanie dla was. Bardzo ciekawe podejście masz do tej pracy.
<laughs> Nie, mówiąc tak, mówiąc tak żartobliwie, nie, po prostu wiadomo, że chcesz przekazać jakąś tam wiedzę, chcesz zainteresować miastem, jeżeli zapamiętają trzy procent z tego.
Zaskoczyłeś mnie, powiem szczerze. To jest szansa, że wrócą kiedyś jako dorośli ludzie.
To właśnie o to chodzi. Moim zdaniem dochodzi przede wszystkim o to, żeby ludzie, którzy przyszli na y, spacer do Łodzi, żeby, nieważne, nie muszą wiedzieć, kim był Scheibler, czy kim był Poznański, to jest super, jak zapamiętają. Natomiast przede wszystkim, żeby zobaczyli, że te stereotypy, które o Łodzi się powtarza, że to są tylko stereotypy, natomiast Łódź jest zupełnie innym miastem, że jest fajnym miastem. Ja wiem, że to jest takie nieładne słowo, ale to jest fajne miasto po prostu. I
Czyli taką opinię, że z miastem nieoczywistym możemy śmiało zastąpić takim określeniem, że jest po prostu fajnym miastem.
a można używać jednego i drugiego. To jest nieoczywiście, nie, to jest nieoczywiste fajne miasto, a to jest nieoczywiście fajne miasto.
A ja wolę to drugie, że jest fajne. Okej. No to teraz powiedz mi, jakie ty lubisz miejsca w Łodzi tak naprawdę, tak od serca, że one mogą nie być na twojej trasie, ale chętnie tam za każdym razem idziesz.
Mhm.
To które to jest miejsce?
Ja bardzo lubię ulicę Piramowicza. To jest jedna z moich ulubionych ulic w Łodzi i jak, jak tylko mogę, to na, wyciągam jednak, żeby w te zakamarki gdzieś tam um, boczne, bocznymi zakamarkami przejść, więc to jest na pewno ten rejon. Ja przede wszystkim bardzo lubię te tereny spoza centrum, czyli jakkolwiek nazwiemy, że Stare Polesie to jednak jest centrum, natomiast mi chodzi o takie tereny jak ulica Czerwona. Po prostu uważam, że ulica Czerwona jest jedną z tych przepięknych ulic, które czekają na ponowne odkrycie, natomiast to jest bardzo magiczna ulica i to są takie rejony, ale przede wszystkim jestem wielkim fanem po prostu, oczywiście, bo to musi paść, musi powiedzieć, łódzkich rzek. <laughs> Więc łódzkich rzek, więc ja generalnie...
Łódzkich rzek, tak. I teraz ci, którzy nie znają Łodzi kompletnie, powinni wyciągnąć mapy i szukać tego.
Tak, gdzie są te rzeki, nie?
Tak.
Gdzie to z lupą? Ale też, to też jest ciekawe, bo jakiś czas temu na spacerze właśnie y, dla Łódzkiej Organizacji Turystycznej były panie y, z Kaszub. Jedna już mieszka w Łodzi od wielu lat, a druga właśnie w gości przyjechała. I obie stwierdziły, że jeśli chodzi o te łódzkie rzeki, to są rozbawione, że my coś, co u nich jest na Kaszubach rowem melioracyjnym, <laughs> oni nazywamy rzeką.
Ojej.
Więc, więc to jest takie ciekawe spostrzeżenie, no ale tak, jak się, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, można powiedzieć. Aczkolwiek nie oszukujmy się, każda duża rzeka kiedyś była małą, po prostu, więc i korzysta z dopływa.
Czyli masz nadzieję.
Znaczy nie mam nadziei, że nagle Jasień będzie wielką rzeką, <laughs> chyba że po, po deszczach. Natomiast są to tereny bardzo naprawdę doliny rzeczne łódzkie, które widać chociażby jeżeli idziemy do manufaktury, o czym sobie często nie zdajemy sprawy, że stojąc na skrzyżowaniu ulic Ogrodowej i Zachodniej pod y, biurowcem Ogrodowa Office i patrząc w kierunku manufaktury, my widzimy przepięknie naprawdę rozłożystą dolinę rzeczną. To, to robi niesamowite wrażenie, jak czasami się jeździ właśnie po Łodzi rowerem i oglądamy sobie, wydawałoby się, kamienice, podziwiamy, ale jak popatrzymy przed siebie, jak jest ułożenie właśnie tych dolin rzecznych, nawet Piotrkowska, sama, sama Piotrkowska, to to jest naprawdę bardzo, bardzo poetyckie, że tak powiem, już tutaj tak napuszonym językiem.
To prawda.
Jak się wędruje ulicą, jak się wędruje rzeczką Sokołówką w okolicach ulicy Szczecińskiej, to jak układa się cała dolina i to są po prostu naprawdę rewelacyjne rejony. I te dzikie tereny, tak naprawdę wystarczy wyjść parę, może nie to, że metrów, no ale powiedzmy cztery pięć kilometrów od Wielkiego Osiedla i my jesteśmy naprawdę w dzikim przyrodniczo terenie, więc i to jest wszystko w Łodzi tak naprawdę. I naprawdę nie trzeba się nastawiać, nawet nie trzeba wsiadać w tramwaj, żeby podjechać gdzieś, bo wystarczy wyjść, nie wiem, ktoś mieszka na Dąbrowie, przekroczyć ulicę Śląską i mamy przepiękną dolinę rzeczki Olechówki.
Mieszkałam w pobliżu Śląskiej ulicy.
Młynek, te okolice, to są przepiękne tereny i właśnie takie dzikie, bo one, tak.
To tak, to jest, to są moje tereny. A powiedz, co było pierwsze, mm, pasja do filmu czy miłość do Łodzi taka właśnie, że wiedziałeś, że będziesz chciał swoje życie zawodowe z tym związać?
Pierwsza to była miłość do Modern Talking. <laughs> To wygrywa wszystko.
<laughs> Jakby to powiedzieć, <laughs> mamy coś wspólnego.
Nie, nie o to pytałam, ale mamy coś wspólnego.
<laughs> Nie, ale mamy coś wspólnego. Tak, tak.
E, nie.
Ten etap też mam za sobą.
Um... <laughs> Jomaha, Jomaso, wiadomo. Natomiast y, wydaje mi się, że y, i to jednocześnie, jakby to nie umiem ci wskazać, to jest coś, co jednocześnie mm, się tworzyło. Dla mnie Łódź zawsze od, ma- od małego, w zasadzie jak jeszcze byłem, nie wiem, w szkole, to się wkurzałem, że musimy robić albumy o Warszawie albo o Krakowie, a czemu o Łodzi nie robimy albumów? No ale to też pamiętajmy, to była troszkę inna Łódź, więc, ale nie uczono nas o tym.
Ale też od, tak, ale od początku też nawet jak się w szkole podstawowej było, jak się mówiło o Łodzi, to zawsze ten film się gdzieś pojawiał. Łódź filmowa, Hollywood. I ja pamiętam, że jednak to się nam wtłaczało do głowy, że jesteśmy mocni w tej akurat dziedzinie.
To znaczy u mnie w szkole kompletnie jakby to było pomijane, ale to jest też ciekawe, co mówisz, dlatego że y, dopiero po latach tak naprawdę, jak wróciłem do y, cyklu y, Zbigniewa Nienackiego, czyli o Panu Samochodziku, to mimo, że ja to jako uczniak pochłonąłem od razu, to kompletnie nie zwróciłem uwagi, że to się tam, akcja się dzieje w Łodzi często przecież, no bo czy to Niesamowity Dwór, czy y, Zagadki Fromborka i tam właśnie jest, Łódź jest wielkim ośrodkiem filmowym.
Nie? To nie zwróciłeś? Mhm.
Po prostu. Ja mówię, kurczę, ja to czytałem i ja nawet nie <laughs> pamiętam, że tam było coś o filmie wspomniane. Natomiast tak, że w ogóle o Łodzi było wspomniane, że spotykają się w Honoratce, jest opisana Honoratka. W związku z tym yy, Łódź chyba, jeżeli już miałem powiedzieć film i Łódź jednocześnie, aczkolwiek niekoniecznie film w Łodzi. O, może tak.
No ale jak ktoś chce się wybrać na fajny spacer o tematyce łódzkiej, to na pewno e, trafi do ciebie albo, nie wiem, gdzieś będzie w okolicach, e, to spojrzy na ciebie i będzie widział, jak chodzisz tą trasą i opowiadasz. Przynajmniej ja tak parę razy zauważyłam, że stoisz zasłuchani, a ty mówisz o filmie, co też jest e, ciekawe, bo niektórzy mówią, że to jest już przeszłość, czy tej Łodzi filmowej już nie ma, że tak naprawdę my żyjemy jakąś wyimaginowaną e, rzeczywistością.
Hmm, to jest ciekawe pytanie, bo w sumie można byłoby zadać, e, odwrócić e, to pytanie właśnie, że, że, że żyjemy wyimaginowaną przyszłością, okej, ale z drugiej strony tak. E, nawet z, z ostatniego roku. E, film zagraniczny Strefa Interesów dostaje Oscara. Współwyprodukowany jest przez firmę z Łodzi, Extreme Emotions. Lava Films, która ostatnio też zdobywa nagrody, Lava Films, która jest łódzką firmą producencką. Mamy Momakina, który też jest, który produkuje lalki chociażby dla Wesa Andersona i film, jak była film, był film Miasto Psów, czy Wyspa Psów, nie pamiętam tytułu dokładnie, więc przepraszam, ale w każdym razie mamy cały czas tę pulsującą energię kreatywną, która tworzy dla filmu. Ja już nie mówię o tym, że Łódź jest plenerem, bo okej, ktoś może powiedzieć, no dobrze, ale staliśmy się tylko plenerem. Ale znowu, dwa dni temu ogłoszona informacja, że Szkoła Filmowa w Łodzi jest cały czas w czołówce.
W czołówce.
Cały czas działa Wytwórnia Filmów Oświatowych, która też nie tylko produkuje, jasne, to nie jest już roczna produkcja na poziomie pięćdziesięciu czy dwudziestu filmów, ale te filmy, które są wyprodukowane, też na przeglądach zdobywają nagrody.
No i mamy Łódzkie Centrum Filmowe, mnóstwo strojów.
I właśnie, i chodzi o Łódzkie Centrum Filmowe, gdzie oglądamy filmy Smarzowskiego Wołyń i widzimy kostiumy wypożyczone właśnie z Łodzi tak naprawdę. Jeżeli my sobie często też nie zdajemy sprawy, że filmy zagraniczne są udźwiękawiane właśnie w Łodzi, tak naprawdę, właśnie w Pałacu Dźwięków w Toi. A oprócz tego dorzućmy jeszcze Narodowe Centrum Kultury Filmowej, które świetnie organizuje i spotkania filmowe, i właśnie taki coś à la dyskusyjny klub filmowy. Cały czas działają kina studyjne. To wcale nie jest takie oczywiste w innych miastach w Polsce, że działa, działa, działają w takiej ilości kina studyjne. Jakbyśmy pojechali do Gdańska, to znaleźlibyśmy, jeśli chodzi o takie małe, kameralne, Jedno w centrum tak naprawdę. A u nas możemy się pochwalić kinematografem przy Muzeum Kinematografii, Eudekiem, kinem przytulnym, który działa sobie wprawdzie poza już teraz centrum, ale cały czas funkcjonuje, czy właśnie N C K F-em i jeszcze byśmy dorzucili Kino Charlie, które jest najdłużej działa, więc my wbrew pozorom ta kultura filmowa w Łodzi, jasne, ona nie jest na takim poziomie wielgaśnym, jak była przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem, ale też czasy się zmieniły po prostu.
Zmieniły się, no zmieniła się w ogóle sama dystrybucja, to dokładnie dystrybucja filmowa.
No i nie zapominajmy o Opus Filmie, o Opus Filmie oczywiście.
Natomiast y, y, zakładam, że już do przyszłorocznej rocznicy pięćdziesięciolecia Ziemi Obiecanej się przygotowujecie, bo słyszę, że niektórzy planują wydarzenia, więc myślę, że przewodnicy też się do tego przygotowują.
Pozdrawiamy Justynę Tomaszewską, bo nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale to jest jej ulubiony film Justyny.
<laughs> Pozdrawiamy. <laughs> Ja myślę, że wiele osób lubi ten film. On jednak troszkę wprowadza taką, taki dreszczyk emocji, dlatego że część z nas miała w rodzinie kogoś, kto albo pracował w włókiennictwie, albo gdzieś był z tym powiązany, więc myślę, że to, to jest film po prostu łodzian.
Mhm. Tak.
Wiem też, jak była grupa Japończyków, którzy przyjechali tutaj do Łodzi i chcieli co nieco zobaczyć i zaczęliśmy właśnie opowiadać o Ziemi Obiecanej, to coś kojarzyli, więc jednak ten film trafił już pod wiele strzech.
Mhm. To znaczy bardzo dobrze, to jest, bo to jest jak wszystko w Łodzi i to jest ambiwalentne. To znaczy, z jednej strony super, mamy film nominowany do Oscara, który jest rewelacyjnym freskiem, świetnie zarysowane postaci, jest bardzo malowniczy, bo to, to, to w ogóle można powiedzieć o, o, o filmach Wajdy, że jest malarstwo tak naprawdę w jego filmach bardzo obecne. Natomiast jednocześnie ja mam z tym taki mały problem, być może się narażę wielkim miłośnikom Ziemi Obiecanej, ale ten film się trochę położył też cieniem na wizerunku Łodzi. No jednak y, gdzieś tam to jest pieśń, nie dość, że film z lat siedemdziesiątych, ale opowiada historię w zasadzie z końca dziewiętnastego wieku, a niektórzy y, cały czas gdzieś mają ten obraz tak, że to jest cały czas tak wyglądające miasto i taki skansen, że y, niby jest.
Przez pryzmat tego filmu nas, zgadzam się z tym.
No Łódź nie jest skansenem.
Tylko wiesz co, Krzysztof, myślę, że to się powiązało z tym, że Łódź przez wiele, wiele lat już w czasach, kiedy inne miasta się rozwijały, gdzieś była, nie chcę powiedzieć tra- tak, traktowana źle i, i dlatego to się tak niektórym powiązało.
Natomiast tak no zatrzymała się po prostu, tak. Po macoszemu. Tak, ale rzeczywiście, ale rzeczywiście, że tak. Natomiast kwestia to jest gdzieś tak.
Ale masz rację, zgadzam się z tym, że dla niektórych może być ten wizerunek Łodzi z tym kojarzony.
Tak, i zdarza się bardzo często, że przyjeżdżają osoby, które pytają, gdzie są te fabryki i mają gdzieś taką kliszę wydrukowaną, że tak jak w każdym innym europejskim mieście, tak samo u nas jest osobno centrum, na pewno jest rynek i osobno jest ta część przemysłowa, gdzie przecież każdy, kto choć trochę pochodził po Łodzi, wie, że u nas jest wszystko przetasowane tak naprawdę, nie ma osobnej części fabrycznej. No my sobie siedzimy teraz na dachu, gdzie stąd widzimy co najmniej kilka kominów i yy, wież ciśnień od fabryk, a jednocześnie zaraz obok widzimy też pałace i, i okazałe kamienice.
To prawda. Piękne wille.
Tak, wille, kamienice, pałace, w związku z tym nie ma, tak jest, to już jest, to już wprowadza taki mały dysonans dla kogoś, kto spodziewał się po filmie, że to jest po prostu jeden, jeden teren taki fabryczny, bo też się tak zdarza. Natomiast inna sprawa jest taka, jak, a ja sobie tak zadawam, zadawam takie pytanie, a to w takim razie jaki inny film mógłby być takim e, reklamowym filmem o Łodzi, pokazuje takim wabikiem właśnie, który też...
Wabikiem. Czyli jaki byłby to film?
No i tu jest ten problem, bo w zasadzie, <laughs> jakkolwiek, bo jakbym powiedział, że na przykład film Tam i z powrotem, który świetnie pokazuje Łódź, no to nie jest taki tak powszechnie znany, prawda?
Oczywisty.
To nie jest właśnie oczywisty, mimo że o Łodzi. Ucieczka z kina Wolność, gdzie, który jest świetnym filmem, faktycznie rewelacyjnym, no ale tam wcale Łódź nie wygląda dobrze. Tam Łódź no, wygląda tak jak schyłkowy P R L po prostu. To jest idealna metafora.
Czyli celebrujmy rocznicę Ziemi Obiecanej, ale jednocześnie zastanówmy się, jak można sprawić, żeby ktoś zrealizował tu film, <laughs> pokazując najpiękniejsze tam miejsca tego miasta.
Celebrujmy. Inland Empire w sumie, można powiedzieć, jest taki troszkę.
Prawda.
Nie?
Na koniec chciałam cię zapytać, jakim ty jesteś turystą? Jak gdzieś się wybierasz? Jesteś turystą wymagającym? Bierzesz przewodnika, żeby coś zwiedzić?
I zadaję mu najgorsze pytania pod słońcem, przerywam mu każdą, każdą kwestię. Nie, nie. Ja jak jeżdżę, to lubię po prostu ym, zatopić się w mieście, czy w ogóle w danym miejscu, gdzie jestem. To znaczy y, lubię nie wiedzieć nic o danym, o danym mieście, żeby właśnie, y, jeżeli jadę do miasta oczywiście. Y, ja lubię udać się na szwend-, odpalić szwendacze i po prostu dać się ponieść nogą i wtedy yy, właśnie złazić miasto, bo ja wychodzę z takiego samego założenia, jak to też mam nadzieję, że większość przewodników robi podobnie, przekonać ludzi tutaj w Łodzi, że to, co widzimy, te wszystkie fasady na przykład wokół takiego czy innego rynku w miastach, to jest tylko właśnie fasadowość, a prawdziwe miasto dzieje, dzieje się w tych wszystkich zakątkach i zakamarkach. I to jeżeli to jest prawdziwe w Łodzi, to to prawdopodobnie też jest prawdziwe w każdym innym mieście. W związku z tym fajnie, że jest rynek, ale zobaczmy, co jest w tych bocznych uliczkach na przykład, jeżeli jakieś są.
Ale zdarza ci się z przewodnikiem na przykład zwiedzać miasto?
Zdarza mi się, zdarza mi się, aczkolwiek yy, wolę najpierw po swojemu.
Zdarza ci się.
Zdarza się od czasu, jaki się ma. Wiadomo, że są takie tereny, yy, tak jak Kostrzyn nad Odrą, w zasadzie nad Wartą powinno być, ale Kostrzyn nad Odrą, gdzie yy, bez przewodnika zwiedzanie terenów tego właśnie starego Kostrzyna to jest bezcelowe tak naprawdę, bo człowiek nic nie wie, a przewodnik to świetnie wypełnia powieścią. Więc tak, oczywiście zdarza się korzystać z takich usług, ale pierwszy dzień na wakacjach to zawsze jest yy, poszwędać się. Ja też gdzieś czytałem, że jak yy, John Lennon przeprowadził się do Nowego Jorku, to Yoko Ono powiedziała mu pierwszy dzień łaź i zaglądaj w każde zakamarki. No i to robił, no i w sumie się wtopił w to otoczenie. I to jest chyba turysta, który staje się mieszkańcem, zobaczyć to oczami mieszkańca.
Czyli najlepsza puenta dzisiejszego naszego spotkania. Po prostu przyjeżdżajcie do Łodzi, zaglądajcie w zakamarki i poczujecie to miasto.
Dziękuję Ci bardzo, teraz jest czas dla Ciebie. Możesz fotografować te kominy, jeżeli dla Ciebie mają <laughs> urok, bo my jakoś już z tym widokiem się oswoiliśmy. Dzięki wielkie. Do zobaczenia gdzieś na Piotrkowskiej.
Dzięki, dzięki wielkie. Do zobaczenia, hej.